Cześć, siemanko, witajcie z tej strony UrBaN, a to jest oczywiście kolejny odcineczek z naszej serii 4 Ary 2 Hektary, jest to drugi już odcinek na tej mapie. A w dzisiejszym odcinku będziemy sobie prasować New Hollandem. I ogólnie trochę ubyło mi pieniędzy, bo kupiłem sobie drona. Tylko że trochę mi nie wydało i wleciałem w kosz. Także później sobie go zdejmę, także... Dobra, otworzymy sobie bramę, bo musimy wyjechać prasą. Też mieliście teraz znowu przestój na kanale, bo od tygodnia nie pojawił się odcinek. Ale niestety to nie jest na pewno z powodu żniw, nie? Bo chyba u każdego teraz pada. Po prostu nie da rady wyjechać w pole. Dobra, jeszcze trzeba podczepić teraz. Dobra. Także teraz o żniwach nie ma mowy, żeby w ogóle coś wykosić, wjechać w pole. Dopiero jęczmień wykoszony, a tu rzepaki to już jest prawie zaraz 27 jest. A rzepaki już powinny być wykoszone dopiero, to masakra. Też widziałem, że tam gdzieniegdzie wykosili niektórzy, ale to może tam z parę razy w koło objechali. A tak to wszystko jeszcze stoi, także... No w zeszłym roku to chyba rzepaki już były gdzieś, nie wiem, około do 17, że były na pewno wykoszone. No na pewno. Już było praktycznie po żniwach, a teraz to kurde, jest zaraz sierpień. A żniwa się nawet jeszcze praktycznie dobrze nie zaczęły. Ale niby ma być od weekendu pogoda, także zobaczymy, jak to będzie. Jak od weekendu będzie pogoda, to gdzieś by musiałoby przyjść, że 4 dni ciepła, to wtedy może się wiedzie. Ale zobaczymy. Także dzisiaj sobie śmigamy New Hollandem i naszą fajną prasą Claasa.
Fajny zestaw. Także lecimy sobie też na troszeczkę dalsze pole. Te pole akurat chyba kosiłem na live'ie, tak. Też dużo się bawiliśmy na tej serii na live'ach, także... Oj, sporo się działo. W następnym odcinku, nie wiem, albo będą żniwa owsa, albo zbieranie bel. Bo wiem, że dużo osób naprawdę czeka na to zbieranie tych bel. A mam odbijanie migaczy, to jest spoko. Także spora część na pewno czeka, aż będę zbierał te bele, bo nie wiem, <laughs> nie wiem. Chyba czekacie na jakiś foil, że mnie wywali w kosmos, albo się wywalę, albo co, albo żeby było śmiesznie. <laughs> Ale tutaj raczej tak nie będzie, bo profeska jakaś musi być. Trochę błota tutaj. Dobra. Patrzymy ile tutaj, jak to będzie zbierać. No, z 20 balotów może będzie. Będzie. Może mamy jedną, prawie. Ona ma ciężko pod górę, kurde. Stawię sobie tempomat. 15. Chociaż i tak tyle nie pojedzie pod górę, ale dobra. O, bele widać. O, nową teksturę belek, także tak dziwnie to no, można powiedzieć wygląda. Ej, leci! W pery poszła. A kurde. A dobra. Zaś się coś wykombinuję. Może jeszcze dalej leci. A gdzie ona? A, jeszcze się turla, ale dobra. Jest tam git. Jakoś tam wjadę i wyciągnę ją. Albo z powrotem ją przyturlam. <laughs> Ogólnie jakiś stuk czy coś bym sobie chciał na polu ułożyć, także spoko by to było. Tam na tym dużym myślałem, żeby ułożyć. Tam mam jeszcze jedno pole do wykoszenia, także myślałem, żeby tutaj i na tamtym polu pozbierać, a na tym większym ułożyć stuk. Także później zimą byśmy sobie przyjechali po te bele. Też fajnie by to była akcja. Zobaczymy, jak to będzie. Bo już mamy jesień, także muszę się uwinąć z tym, żeby skosić to. Bo za chwilę będzie tak, że nie będzie można kosić. Chociaż z tego co wiem, w tym modzie jest tak, że można całą jesień kosić bodajże. Także nawet spoko. No z drugiej strony jest kijowo, bo ten mod jest taki, że jeśli nakoszę mokrego, to będzie to tańsze.
Czyli tak jak w realu, a szkoda, że tego nie mogę kosić latem. Jak było lato i była pogoda, a teraz po prostu lada dzień może spaść deszcz i będę musiał czekać, aż to wyschnie. Także z jednej strony jest to lipne, ale fajne. <laughs> No lipne jest dlatego, że nie mogę kosić to latem. No. I tylko dlatego chyba jest lipny ten mod, a tak to jest naprawdę spoko ten. Chyba najlepszy mod, jaki mógł wejść do Farminga 17. Teraz jestem pewny, że będzie to już w farmingu. Teraz będzie Farming 19. Będzie na pewno takie urozmaicenie i będzie już ten sezon taki. Bo jeśli wyszedł teraz mod, to oni pewnie już, wiecie, <laughs> zaobserwują, już będą wiedzieli trochę, na jakim skrypcie jest to zrobione. Bo teraz co to, czekaj. Wiem, że jakiś mod był i wprowadzili to tutaj. Chyba odbijanie się świateł, czy coś takiego. Nie wiem, to chyba był mod taki w 15 i wprowadzili to tutaj. Ale to nie wiem, zobaczymy. Wiem, że jakiś mod był taki dosyć naprawdę fajny i pojawił się teraz tak jako normalny w grze. Ta funkcja. Ale nie pamiętam. Ale jestem pewnie pewny z, nie wiem, w 80%, że ten sezon taki cały będzie w Farmingu 19. Także, no ale też przecież, czekajcie, cały rok. Nie, no cały rok. Teraz tylko czekać na Cattle and Crops, który wyjdzie jakoś za parę miesięcy. I będzie git. Dobra, kolejna bela. Też nie mieliście odcinków, bo ogólnie miałem trochę roboty. Najwięcej to było z tym, żeby właśnie naprawa 60, bo walło sprzęgło. Tam parę dni trochę zajęło. I wymiana uszczelki pod głowicą, także tam rozbieranie i to wszystko to wiadomo. Trochę to jednak zajęło czasu. I mycie tych wszystkich. Łe, wysiadłem. Ty, ja światło zapalone. Także ogólnie, żeby wykonać też, nie wiem, wszystko jest złożone w tym. 60 już złożona cała, jest git. Ale teraz też, żeby wykonać jakieś tam pracę pożniwną, na przykład po jęczmieniu czy coś, to nie ma szans, bo jest po prostu za mokro. Tam jakieś, nie wiem, podorywkę czy coś, żeby wykonać. Dobra, czyli obornika nie będziemy rozwozić, bo jakbyśmy mieli to... Nie, nie będziemy.
Bo będziemy wywozić na inne pole. A żeby wykonać podrywkę, to po prostu woda stoi, jest no na pewno nie do ujechania, tak. Nawet jeśli by było, to i tak by się wszystko oblepiało i by się pchało, nie? To takie coś to wiadomo. To trzeba czekać, aż trochę to obeschnie. Z 2 dni by musiało nie padać. To żeby to trochę wsiąkła ta woda. I ziemia by była, wiadomo, trochę inna. No rzepaki jak rzepaki, z tego co słyszałem i zauważyłem, to nie sypią dość dobrze. Przynajmniej w mojej okolicy. To tam słyszałem, że sypią około 2 ton z hektara, także to jest naprawdę słabo. Porównując do innych lat. Niestety, znaczy no... Tam ktoś mówił, że tam komuś posypało 2 tony i tam drugiemu też. Tutaj akurat jak są pola w moim pobliżu, to sypało tam około 3 ton do 3,5 tony. Piszcie, jak u was sypie. Rzepak ogólnie nie ma rzepaku, ale w mojej okolicy jest dość sporo rzepaku. I właśnie jest. Ale wszystko stoi, także <laughs> nie jest nic wykoszone, tylko tam niektórzy pokosili i słabo sypało. Też rzepak jest taki, że on jeszcze nie jest uschnięty i kombajn ma ciężko i po prostu też widziałem na YouTubie, że tam ktoś zapchał kombajn, wiadomo, rzepakiem, nie? A tam w komentarzach go zaczęli tam wyzywać, że słaby kombajnista i takie tam, nie? A jak jest rzepak niedojrzały, to kombajn ma ciężko i nawet nie wiem jaki kombajnista doświadczony, czy tam jakiś potrafi, no to jest chwila, moment i kombajn zapchany, tak. Trzeba go odtykać. A tam go zaczęli wyzywać, nie wiem, pewnie jakieś kurde dzieci, co nawet w kombajnie nie siedziały. Wiadomo, że tam rzepak się powinno kosić jak jest ten, ale też niektórzy spieszyli się, żeby wykosić, bo nie dali oprysku na sklejenie tego rzepaku i wtedy on by wyleciał. I także spieszyli się, bo słyszeli, jaka jest pogoda, że przez cały tydzień ma padać i tak dalej. To ten rzepak już by na ziemi leżał. A tak to on jest pewnie już jest sprzedany i tak dalej. I się spieszyli. Także a ten rzepak nie był dojrzały. Znaczy był dojrzały, ale po prostu łodygi były takie, wiecie, zielone, że aż ten. I kombajn wtedy miał ciężko, a on pewnie, nie wiem, czy on wtedy zastosował ten oprysk i czy no po prostu chyba się spieszył i tak dalej. Coś tam było. No i mu się zapchał, a tam zaczęli go wyzywać, także trochę to dziwne było.
U nas jak na przykład kosili, to właśnie to też co chwilę po prostu można powiedzieć stali, bo się zatykał. Czy co chwilę to nie wiadomo, to co jakiś czas może. Można powiedzieć gdzieś na około tam 3 hektarach może się 3 razy zatkał. Także to nie jest jakoś tam wiadomo. Bo to by pewnie nie pogoda, już rzepaki były wszystko pokoszone. Bo jednak chyba to no większość wykonała oprysk na dosuszanie tego rzepaku, żeby on bardziej uschnął i tak dalej, wiecie, żeby... Bo to jest, kurde, nawet widać na filmikach na YouTubie, że te ściernisko, można powiedzieć, po tym rzepaku jest takie mocno zielone i że te jedne łodygi są takie, wiecie, nie takie jak powinny być. Ale teraz już myślę, że jak teraz będzie weekend, sobota, niedziela, będzie w miarę, ma być słońce, także z tego co mówili, tak do środy, jakby było to, nie wiem, może koło czwartku nawet, może środy, można by było wyjechać. Jakby było słońce, wiecie, takie obfite, że aż grzeje po 30 stopni i wiaterek, to wtedy by to obeschło i by było git. Bo tam, kurde, co to się działo, to była masakra tam, kurde. Wody 70 litrów na metr kwadratowy. Gdzieś tam spadło. Także to jest jakaś masakra. To jest naprawdę bardzo, to bardzo, bardzo dużo. Że się utopić można. Tam były po prostu lada chwila, były ulice pozalewane, samochody stały w miejscu, nie? Że masakra i... Nie wiem. Mnie to na szczęście ominęło. Chociaż u mnie też nieźle lało. Powiem wam, że przyszły takie burze, że wszystkich stron się błyskało, ostry wiatr. Powiem wam, że było też nieźle. Ale teraz tak, to jest też tak trochę dziwnie, bo tak pada, bo pada, raz nie pada, jest pochmurnie. Pogoda taka, wiecie. No lipno. Niestety. <clears throat> Jest, bo jest.
Ogólnie fajne, fajne te ściernisko jest tutaj. Nie wiem, takie inne. Nie wiem, tak mi się podoba w miarę. Na tej lubelskiej dolinie. Fajna ta mapa, naprawdę, mi się podoba w kit. O, pełny. Jeszcze dwa tutaj rządki. I gitara. Nie wiem, ile tutaj będzie bel. A ja zaś się policzę. Nie będę liczył na odcinku, bo wiecie, się pomylę i co. <laughs> Ale fajnie, bo się zatrzymały. Fajne są takie, kurde, granice takie wyższe. I one się wtedy zatrzymały. Patrzcie, tutaj są dwa baloty, albo nawet i trzy. Zatrzymały na tej granicy. A nie poleciały, bo one by wtedy tak leciały jeszcze do tego stawu, by tam wpadły i było jeszcze gorzej. Ale ładny zestaw, kurde. Piękny. Stój, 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 gdzie jedziesz? Jędrzej. Uspokój się. No jeden balot tutaj zrobił psikusa, to tam jest. Pod drzewem teraz. Czy ono jest dalej niż pod drzewem, ale tam raz wjadę, to chyba się nic nie stanie. Sobie go wezmę. Dobra, pełny. Gitara. Też troszeczkę szykujemy nową serię z Jarkiem, znaczy będzie to seria zamiast samych swoich na zupełnie innym klimacie, czego jeszcze nie było na moim kanale. Więc to będzie to i naprawdę dość fajna seria, mi się wydaje. Także myślę, że fajnie, że te duże maszyny wywalimy i będzie o to, o co właśnie mi chodziło, czyli te fajne takie maszyny. W polskim właśnie takim, można powiedzieć... Janusz, Jędrzej, uspokój się. Będzie taki fajny klimat. Może zobaczycie to już niebawem, bo wy to oglądacie właśnie 27, gdy ja to nagrywam. Gdzieś pod wieczór pewnie.
Także żniwa, żniwa i po żniwach będzie raczej. Jak będzie ładna pogoda, to 2 tygodnie powinno być po żniwach nawet, nie? Ale te 2 tygodnie to różnie z pogodą, bo wystarczy, że popada jeden dzień, to 2 dni musi schnąć. To będzie tak różnie, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze mamy cały miesiąc, także nie jest aż tak źle. Bo co innego, jak gdyby to już było koniec sierpnia i cały czas by jeszcze stały te rzepaki, czy coś, to już naprawdę był jakiś masakra. Ja bym był w szoku. No ale ja na szczęście nie mam takiego rzepaku, także tego problemu raczej nie mam, żeby skosić teraz i się martwić o rzepak. Teraz chyba najgorzej będzie z owsem, bo owiec jest ładny. Jeszcze wiadomo, że jeszcze nie jest do koszenia, jeszcze jakiś może tydzień. Będzie ładne słońce. Ale już jest w miarę dobry. Może być tak, kurde... Kiedyś nam mieliśmy bardzo, bardzo ładny owiec, za połowę na ziemi leżało. Bo też padało i tak dalej, nie dało się wjechać. Także no... Może być lipnie, ale... Będzie dobrze. Piszcie, jak tam u was. Co tam wykosiliście, bo... Tam widziałem, że już niektórzy w Przeżyto wjeżdżali na YouTubie. Jęczmień to już kurde, niektórzy już po kurde, prawie miesiąc temu kosili. Także normalnie pozdro. Nie wiem, jak tam u was żniwa są. Czy już po żniwach może? Już. Bo to różnie z tą pogodą było, tu mogło padać, tam mogło być słońce i tak dalej, nie? Ale teraz śmigam szybko. Ale poszedł w to błoto. Dobra, śmigamy już na chałupę. Bo zaraz będzie ciemno, rosa siada, to już nie ma co dalej balutować. Czy tam prasować, jak to woli. Światła załączymy. Patrzcie, ten na stacji zjechał. Fajnie, fajnie to wygląda. Ups. A nikt nie widział. Także New Hollandzik ma co robić nawet z tą prasą pod górę.
O, nawet tutaj ma co robić. Trochę się ubrudził, ale to się umyje. O kurde. Ale tak kurde, fajnie siada ta prasa. Nie wiem. Dobra. Lecimy. Dobra. Wy tego. Przydzemy. Poszli. Dobra, teraz migacza trzeba O Ojej, dobra. Pijany. Ja muszę... Na kierownicy jest lepiej, bo wtedy masz ten... Pod ręką migacze, a tutaj to ja muszę szukać na klawiaturze. Dobra, nikt nie widział, Biedronka stoi. Nikt nic nie przewalił, nikt nie szedł drogą. Także dronik sobie tutaj stoi. W koszu trochę, ale wylądowałem tak przez przypadek, bo no zeszło mi trochę i ten. Także na takich kogucikach nie światła włączymy. Jak sobie stoi. Także jeśli się odcinek spodobał, możecie ustawić łapkę, suba, komentarz i ogólnie trzymajcie się, na razie do kolejnego, hej!